Cześć, witajcie w cukierni. Co roku przygotowuję ciasto na urodziny Szczecina, ale ile można piec samemu? Dlatego tym razem pomoże mi pan prezydent Piotr Krzystek oraz czwórka dzieciaków Maja, Zuzia, Jurek i Henryk. I przy okazji porozmawiamy sobie trochę o pieczeniu i o historii Szczecina. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Co to znaczy urodziny Szczecina? Jak miasto może mieć urodziny?
Wiesz, to bardzo dobre pytanie. Sam się nad tym kiedyś zastanawiałem, skąd właściwie wzięły się urodziny Szczecina, ale chyba każdy z nas lubi mieć takie swoje osobiste święto. Wy też przecież macie urodziny, prawda? No i właśnie wymyśliliśmy jakiś czas temu, że warto, żeby i Szczecin miał swoje urodziny, bo przecież kochamy nasze miasto. To jest okazja, żeby się spotkać, porozmawiać o mieście, pobawić i zjeść wspaniałego torta, którego za chwilę przygotujemy. To taka nasza fajna relacja do miasta, w którym, w którym mieszkamy. Chyba kochacie Szczecin, prawda?
Tak, bardzo. A dlaczego to dopiero siedemdziesiąte siódme urodziny Szczecina? To już mój pradziadek miał więcej.
Wiecie co? W Szczecinie chyba lubimy siódemki. Jakiś czas temu mieliśmy siedemset siedemdziesiątą siódmą rocznicę nadania praw miejskich naszemu miastu, a teraz mamy siedemdziesiąte siódme urodziny. Dlatego, że właśnie piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Szczecin stał się polskim miastem. Chcemy upamiętnić tę rocznicę, chcemy wspominać tych wszystkich waszych dziadków, czasem pradziadków, którzy wtedy tutaj przyjechali i zaczęli odbudowywać nasze miasto, tu zamieszkali i to był ich nowy dom.
Przygotowanie ciasta nie wygląda na łatwiznę, a takie na urodziny musi być jakieś specjalne.
To prawda, aby przygotować dobre ciasto, potrzeba trochę umiejętności i pracy, a szczególnie na urodziny naszego kochanego miasta. Dlatego, aby było jeszcze bardziej wyjątkowe, dodamy do niego naszego tajemniczego składnika, który uczyni je jeszcze bardziej wyjątkowym.
Ale pachnie, jakby miał siedemset siedemdziesiąt siedem lat.
To ciasto, które robimy, wygląda tak pysznie, że sam bym je zjadł. Ale czy Szczecin ma swoje tradycyjne przysmaki?
Rzeczywiście, te ciasto wygląda super. Szczecin nie ma tradycyjnych pyszności, dlatego wszystkie nasze wyroby muszą być pyszne. Poczynając od tradycyjnych pączków i drożdżówek, poprzez wspaniałe makowce i sztrucle, kończąc na cudownych tortach na każdą okazję. Każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Stawiamy na połączenie tradycji z naturą oraz nowoczesnego wyglądu.
A za co pan tak lubi Szczecin, że tak świętujemy?
O, tych powodów jest bardzo wiele. Za to, że mogę spotkać uśmiechniętych ludzi na ulicach, za to, że mogę pobiegać po jasnych błoniach, za to, że mogę pójść i obejrzeć piękne sztewery w Muzeum Techniki i Komunikacji, za to, że popływam łódką po naszych wodach, po rzece i po jeziorze Dąbie. I pewnie wy znajdziecie też dziesiątki powodów, żeby kochać Szczecin tak jak i inni mieszkańcy naszego miasta.
To jak możemy świętować urodziny Szczecina?
Słuchajcie, tak jak i wasze urodziny, tak i urodziny Szczecina nie mogą się obyć bez tortu. Dlatego każdego roku zapraszamy mieszkańców na Różankę. Tam jest doskonałe ciasto, wystarczy dla każdego i mnóstwo świetnej zabawy, zarówno dla najmłodszych, jak i dla dorosłych.
No i super! To było połączenie przyjemnego z pożytecznym. Dowiedzieliśmy się czegoś o historii Szczecina i równocześnie ciasto jest gotowe. Więc teraz spróbujmy, czy aby na pewno jest pyszne. Dziękuję wszystkim za pomoc. Wszystkiego najlepszego.
Smacznego!